Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Aqua Janczu. Wiem, że troszeczkę spóźniłem się z tym filmem, bo miałem go nagrać dużo wcześniej, ale niestety mam teraz drugą zmianę, przez co nie mam zbytnio czasu na nagrywanie filmów. Rano wstaję i zbyt dużo tego czasu nie mam, więc muszę nagrywać po nocach, tak jak ten filmik. Miałem Wam pokazać, jak to zarosło w głównym akwarium, ale nie wiem, czy będę go w ogóle pokazywał dzisiaj, ponieważ wiecie, o tej porze już rośliny są pozamykane, wygląda to źle, ale to, co przed Wami tutaj jest, to jest moja nowa kostka, którą niedawno postawiłem. Na początku ona była na zwykłym jałowym żwirku, ale to w ogóle nie wypaliło, więc teraz jest na jakimś starym tam podłożu, chyba nawet AS2+. Prawdopodobnie wyjałowionym, ale pamiętajcie, że aktywne podłoże to jest wciąż podłoże jonowymienne, więc nawet jak już się wyjałowi z tego wszystkiego, swoje właściwości jonowymienne dalej posiada, także na pewno będzie dużo, dużo lepsze niż jałowe, które miałem tutaj. No nie szło to na jałowym. Spaprałem też sprawę pewnie z nawożeniem. Tutaj teraz poleciałem na full ro. Zmieszane troszeczkę z kranem, żeby tam na początku nie było praktycznie jałowa woda. Do tego będę jeszcze dokupywał prawdopodobnie Wimi Reminamin i będę tym po prostu leciał. Chciałem powiedzieć kilka słów dzisiaj o roślinach in vitro, z których często korzystam i pewnie wielu z Was również korzystało z roślin in vitro. Temat roślin in vitro często na forach różnych, na jakichś grupach się przewija. Mam też swoje zdanie o roślinach in vitro, bardzo, bardzo lubię je kupywać. Przede wszystkim są czyste, nie mają żadnych ślimaków. Zapewniam Was, że kupując jakąś roślinę w koszyku, będą te ślimaki, nawet jak Was będą zapewniali, że tych ślimaków nie będzie, te ślimaki będą i później w krótkim czasie możecie kilkunastu nawet nieproszonych gości mieć w akwarium. Także przede wszystkim zaletą roślin in vitro jest to, że nie mają żadnych pasożytów, są zupełnie sterylne, tak jak widzicie, one od małego rosną w tych pojemniczkach. Jeżeli nic tu się do nich nie dostanie, będą zupełnie czyste.
Wadą oczywiście jest to, że <clears throat> są to rośliny emersyjne, jakby nie patrzeć. Są to rośliny z żelu, więc kontaktu z wodą nie miały i przez to w jakimś stopniu po zasadzeniu już w zbiorniku będą musiały to odchorować, ale jeżeli będzie zapewnione wszystkie warunki odpowiednie dla roślin in vitro, nie będzie żadnych problemów z adaptacją się tych roślin, <clears throat> zero problemów, przepraszam, z rośnięciem czy też gniciem, bo często ludzie mówią, że miałem roślinę in vitro, zasadziłem i ona zgniła, nie przyjęła się. Oczywiście takie przypadki są, ale przede wszystkim najważniejsze w roślinach in vitro jest źródło tych roślin. Często na Allegro jest bardzo, bardzo dużo ofert roślin in vitro z różnych źródeł. Przede wszystkim patrzcie na to, z jakiego źródła, bo na przykład Laboratorium 313 czy też Vitroplant są to znane, fajne laboratoria, które tworzą rośliny in vitro. Daję Wam gwarancję, że kupując od kogoś, kto handluje akurat z tych dwóch, będziecie zadowoleni, rośliny będą gęste, rośliny będą ładnie wyglądały. Oczywiście wiadomo, każdemu może zdarzyć się wypadek przy pracy. Może tam jakaś roślina nie przyjść w takiej kondycji, jaką byście chcieli, ale by wyeliminować tę możliwość, kupujcie od właśnie znanych takich marek. Przede wszystkim na Allegro mogę polecić tutaj, żadna to nie jest reklama, nie myślcie sobie, ale Maniaka. Jeszcze nigdy nie zawiodłem się przy kupnie tych roślin in vitro. Również te są od niego. Jak sami widzicie, duże, gęste, fajne pojemniczki. Jedynie tutaj troszeczkę Wietnam dostał, ale to też myślę, że to nie jest wina, po części wina jest kurierów, wiecie, jak oni się obsługują z tymi paczkami, także mimo wszystko, wszystko tutaj ładnie wygląda. Przede wszystkim do kostki trafi Monte Carlo jako trawnik oraz ta Alternatea Mini. Taki będzie tutaj plan. A do głównego trafi Wietnam oraz tutaj Rotala, przepraszam, Bakopa. Ciężko to wypowiedzieć, sami widzicie. To jako raczej taka ciekawostka, sprawdzić, jak to będzie u mnie rosło.
Oczywiście na trzeci plan. Co jeszcze o roślinach in vitro mogę powiedzieć? Przede wszystkim no, to są rośliny w żelu, tak jak mówiłem, i ten żel należy przed włożeniem do akwarium oczywiście opłukać. Każdy, kto z Was miał, wie, nie jest to trudne, żel jest w takich kawałkach, często przyjeżdża już, czasami jest bardzo zbity, ale to tym bardziej lepiej dla nas, bo naprawdę można łatwo go się pozbyć. Ja się zaraz wezmę za opłukanie tych roślin z żelu, a następnie podzielę je na porcje i zasadzę tutaj do tej kostki.
Mam już wszystkie praktycznie rośliny otwarte. Zaraz będę brał się za wyrzucanie ich z tego żelu. Niektóre naprawdę łatwo odchodzą. Tutaj sobie Monte Carlo zostawiłem na później. Niestety nie jestem w stanie tego zrobić jedną ręką, bo wiecie, bo Monte Carlo jest, rozgałęzia się, jak widzicie tutaj straszny bajzel, ale to już bez problemu można opłukać. Zaraz Wam pokażę. Pod bieżącą wodę, nie za ciepłą, nie za zimną, taką letnią. Wtedy ten żel tak fajnie schodzi. Troszeczkę za gorącą dałem. Pod bieżącą wodą opłukujemy ją z żelu, a następnie jak już opłukamy, zaraz będziemy dzielić. I tak z każdą rośliną. Oczywiście jakieś tam części żelu mogą Wam zostać, ale starajcie się wypłukać to wszystko. Bardzo ładna kępa. Praktycznie samo odchodzi. Ja nie muszę nic robić. Dobra, ja wezmę się za resztę i zaraz będziemy mieli podzielone rośliny i bierzemy się za sadzenie.
No i roślinki już podzielone. Jak widzicie, dość spora ilość, to też jest zaleta roślin in vitro. Przede wszystkim duża ilość roślin za małą cenę. Jak widzicie, do kostki w zupełności to wystarczy. Podejrzewam, że nawet za dużo tego Monte Carlo będzie. Tutaj macie duży, duży kubek 10 cm, tutaj jest kubek 5 cm.
W zupełności do takiej kostki wystarczy, ale jak widzicie, bardzo, bardzo dużo jest tego Monte Carlo. Podzielcie na troszkę mniejsze kubki. Nie ma co takich dużych sadzić. Im gęściej obsadzimy cały dół, tym szybciej się to po prostu szybciej to zarośnie. Dobra, ja biorę się zaraz za sadzenie i pokażę Wam to mniej więcej, jak to wszystko wyjdzie. No i wszystko już zasadzone. Tak wygląda kostka. Jak widzieliście, troszeczkę zamuliłem wodę, więc musiałem poczekać do rana. Ale już się wszystko wyklarowało, teraz niech tylko rośnie. No oczywiście wiadomo, ten Monte Carlo, ono powinno się zacząć płożyć. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że pociągnie, bo prędzej tutaj był mały Henio i niestety on nie dał rady na jałowym. A co do głównego, Rotala Macrandra Green już odrosła. Będę niedługo musiał przyciąć tę rotalę, bo jest dość już spora. Tutaj pozmieniałem, wrzuciłem to in vitro, jak widzicie. To jest ta bakopa wywłócznikowa, czy tam okółkowa, jak się nazywa. A tam z tyłu jest, w tej dziurze, nie wiem, czy będzie widać, Rotala Wietnam. Mam nadzieję, że wszystko to pójdzie i będzie dobrze. Więc jest plan taki, żeby tu była Wietnam, tu zarastała ta bakopa i wtedy całe akwarium będzie już fajnie wyglądało. Wywłócznik, <laughs> przepraszam, Erectus, Pogostemon erectus, strasznie mi wyrósł, niedługo będę go musiał ciąć. W sumie wszystko jest do cięcia, jakby nie patrzeć. Nitki utrzymują się jeszcze na Erio, ale podaję Femangę, więc jestem dobrej myśli, że to wszystko zejdzie, ale to są takie Nieliczne punkty, gdzie są te nitki, także jak widzicie, fajnie wzrasta. No i tutaj arkuatę Ludwigię, żem dał. Fajnie kolorystycznie powinna być tu taka alejka. Mam nadzieję, że nie zarośnie mi tego Wietnam. To trzymajcie się. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Cześć.